919 cases today, our highest
Are being treated in hospitals. That's the highest number since last winter.
You would see a dramatic turnaround in the dynamics of the outbreak that has destroyed the lives of thousands of people.
60% of the population is fully inoculated.
The coronavirus pandemic has been a global challenge not only for entire health systems, but also for individual members of medical staff. Doctors, nurses, medical assistants had to take difficult decisions every day. Radosław Romanek, a young male nurse, worked at the COVID-dedicated hospital in the south of Poland.
It was really traumatic experience for me. We have seen old married people who were passing away next to each other. The sound of the leaking oxygen was I heard for 3 days or 4 after my shift.
What he saw was striking. He decided to do something about it and started his own pro-vaccination campaign all over the country.
Przybyłem tutaj, by zachęcić Państwa do szczepień na COVID-19. Bardzo bym chciał, żeby również młodsi koledzy i młodsze koleżanki również się zaszczepiły.
Uważam, że każdy z nas powinien być ambasadorem szczepień.
Im większa liczba osób się zaszczepi, tym bardziej mamy szansę, żeby ten problem nie przyjął takiej skali, jak to się działo w zeszłym roku.
Czy wierzy Pani, że uda nam się pokonać pandemię?
Wydaje mi się, że jeżeli wszyscy się będziemy w stanie zmobilizować i rzeczywiście zaszczepimy, to na pewno kolejne warianty, które już są za granicą, pokazują, że osoby zaszczepione przechodzą lżej.
Czy Ty też szczepisz ludzi przeciwko tej chorobie?
Pomyślałam, że jak tylko będzie taka możliwość, to oczywiście będę jedną z pierwszych pielęgniarek, które bardzo chętnie wezmą w tym udział.
Głośno teraz o mutacji Delta. Co ją charakteryzuje?
Charakteryzuje ją przede wszystkim zwiększona transmisja. Jest ona dużo bardziej zaraźliwa od poprzednich odmian.
Jestem tutaj, by zachęcić wszystkich Państwa bez wyjątku do szczepień. Wszystkich rodziców, dziadków, starsze rodzeństwo bardzo do tego serdecznie zapraszam.
These are the activities that he carried out as an ambassador of the vaccination program online and face-to-face. They helped the participants or online viewers on social media to gain objective information and rely on scientifically proven facts.